Hej, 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 ja Was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar. Cześć, a dzisiaj zapraszam Was do następnego odcinka już trzeciego z Kuchni Studenta. Z komentarzy pod odcinkami wywnioskowałem jedną rzecz, że moje odcinki oglądają również takie dwie grupy widzów, oczywiście nie wszystkie, ale są takie dwie grupy. Pierwsza grupa to mi pisze bez przerwy, że Stilgar to jest niezdrowe, to jest chleb i tłuszcz, zrób coś zdrowego. I jak najbardziej mają rację, a zaś z drugiej strony mam taką grupę, wiecie, facet 200 kilo, który pisze, że Stilgar, ja bym musiał z 500 takich kromek zjeść, weź zrób wreszcie coś pożywnego. I oni też, jakby nie patrząc, mają rację. Dlatego też postanowiłem, że zrobię teraz dwa odcinki, które nie były do końca planowane. Pierwszy odcinek, który dzisiaj widzicie, czyli śniadanie zdrowe, a w środę, dzisiaj będzie poniedziałek, jak w środę będziecie następny odcinek widzieć, w środę będzie odcinek studenckie, takie angielskie studenckie śniadanie, duże i pożywne. Mam nadzieję, że takie coś Wam się przyda i to jest dalej poziom 0 lub poziom 1 kuchni, więc wszystko będzie tak banalne, że szkoda gadać. I wkrótce będziemy iść do przodu. Więc moi drodzy widzowie, dzisiaj zapraszam Was do bardzo zdrowego śniadania, czyli płatki, a dokładnie to banan, jabłko, płatki owsiane, jeszcze orzechy. Taka moja wariacja, ale naprawdę dobra rzecz, zapraszam do oglądania, bo to można zrobić w kilka sekund, dosłownie. Moi drodzy, do naszego przepisu potrzebujemy jabłko, banan, płatki owsiane, mleko i orzechy prażone w karmelu. To jest dosyć ważna rzecz, ona się może wydawać taką zbędną, ale naprawdę bardzo dużo tutaj zmienia. I całe danie jest naprawdę banalne, bo to są zwykłe płatki, tak naprawdę tylko zrobione z owoców. Potrzebujemy pół jabłka i pół banana, tak więc sobie to wszystko odkroimy na ten sposób. Tak, żeby mniej więcej pół tego jabłka właśnie użyć. Resztę możemy użyć na następny raz albo sobie zjeść, jak tam chcemy. Z tego robimy kostkę, banan również połowa mniej więcej będzie wykorzystana. Następny raz możemy na drugą rzecz, na drugi raz na przykład zostawić. Jabłko. Robimy kostkę. Bardzo banalna rzecz, myślę, że każdy chyba z nas potrafi kroić, tak mi się wydaje. Kiedy nasze jabłko już jest pokrojone w kosteczkę, zajmujemy się bananem. Banana robimy na zwykłe krążki, czy też po prostu na takie kółeczka. Grubość nie ma znaczenia, jak kto woli tak na serio. I tyle wystarczy. Kiedy te dwie rzeczy mamy gotowe, najczęściej w świecie przesypujemy je do naszej miseczki. Kiedy te dwie rzeczy są gotowe, wsypujemy płatki owsiane. Rzecz naprawdę tania. Dajemy tyle, żeby troszeczkę tylko sobie tam dopełnić tego wszystkiego. Tak więc dajemy na oko tyle, ile chcemy. I teraz to wszystko mieszamy. Kiedy już wszystko nasze jest wymieszane, mamy taką swego rodzaju sałatkę owocową z płatkami owsianymi. Używamy teraz naszych orzechów. Ja użyję ich tylko i wyłącznie 4, nie więcej. Więc je sobie wkładam do jakiegoś woreczka i musimy je najzwyczajniej w świecie zmiażdżyć. Jeśli mamy moździerz, to go używamy, jeśli nie, to robimy woreczek i szukamy tłuczka od znajomego.
Kiedy nasze orzechy już są fajnie rozkruszone, najzwyczajniej w świecie wysypujemy je na górę. Jakby coś, to polecam, szczerze mówiąc, albo lepsze woreczki, albo robić to w ścierce, bo w ścierce to też można. Nawet lepiej jest, bo się przynajmniej nie niszczy. Te cztery orzechy tutaj, które zrobiliśmy, nadadzą jeszcze takiej fajnej chrupkości, a karmelem, który oni byli właśnie, te orzechy były zrobione, naprawdę doda genialnego smaku. I możecie mi wierzyć czy nie, ale polecam. Wersja bez orzechów jest taka nijaka. Z orzechami jest super. No i moi drodzy, kiedy już wszystko jest tutaj gotowe, zalewamy to mlekiem. Jedni wolą na ciepło, drudzy gotowane mleko, trzeci na zimno. Róbcie tak jak chcecie, ja wolę na ciepło. Wszystko gotowe, wystarczy wbić łyżkę i jeść. To jest przepyszne, naprawdę. A tak banalne, że szkoda gadać. Moi drodzy, jak sami widzieliście, naprawdę rzecz ekstra banalna, rzecz, która jest naprawdę dobra i nawet sycąca, jeśli o mnie chodzi. Jeśli komukolwiek brakuje owoców albo coś, to polecam coś takiego zrobić, tym bardziej, że potrafi to zrobić dosłownie każdy w kilka sekund. Wystarczy parę rzeczy pokroić, to wszystko zalać mlekiem, żadna sztuka. Więc tak jak mówiłem, dlatego jest to dalej poziom 0 naszego kucharstwa. Ja mam nadzieję, że moje zdrowe śniadanie Wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Macie tutaj link do subskrypcji, tutaj macie link do poprzednich odcinków. Ja tymczasem się z Wami żegnam, życzę miłego dnia, mam nadzieję, że było fajnie, a jeśli macie jakieś własne propozycje, to śmiało piszcie w komentarzach. A ja się tymczasem z Wami żegnam i idę jeść śniadanie, bo dopiero co wstałem, co pewnie nawet widać. Ale trzymajcie się, cześć i pa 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 pa. Pycha.